Babes, babes, babes.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kijka Prawdy. E, w ostatnim odcinku było, że e, ta księżniczka wzięła kijek i poszła z nimi. Tam była, ja jestem tym jakimś gościem, tam z darem e, pozyskiwania znajomych na Facebooku i takie tam. E, cofnij, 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 bo tam coś można było szczelić, tu jest chyba sklep. E, bum. A, spoko. Nie, tam to można zniszczyć. To można zniszczyć. Ach, mówiłem. To też można zniszczyć. Haha, bum. Chwila. Mm. Idź, idź. Ale wchodź szybciej z zakrętu, masz dobre hamulce. Dobra. Co tu? Masz coś?
Welcome, weary adventurers. Can I interest you in some of my
Sklep? Tak, dobra, ekstra. Mikstury masz. Ekstra. To biorę. Są tanie, to sobie wezmę. Wezmę też trochę dużych miksturek. Mocy. I hajsy mi się skończyły, a mogę sobie jeszcze kupić uzdrowienia. A nie, mam dziesięć uzdrowień, ekstra. Bronie. Jakich ja broni nie potrzebuję? Nie potrzebuję łuku mongolskiego, nie potrzebuję tego, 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 tego. To się przyda. To też mi niepotrzebne, to też mi niepotrzebne, to też, to zostawię to, to, to i to. Nie potrzebuję tego po prostu. Sprzęt. Dobra, sprzęt jeszcze zostawię, bo nie wiem, co mi się przyda. O, jakieś naszywki mam. Dobra, tego nie chcę. Dobra, i zobaczmy. Bo się znowu muszę przebrać, bo mnie znowu przebrali sami, no. Co wyście mi tu dali? To jest lepsze. Kusz, kuszy mi dajcie. To zwiększa maksymalną liczbę P Z. A ja miałem wcześniej... Dodaję... Nie no, jednak poproszę ten hełm, bo jest fajny. Tu. Mam to, tak? Zwiększa maksymalną liczbę, idealny atak, wysysa skrojącego celu. O, to, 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 to może być fajne. A wcześniej miałem to, nie? Pancerz... Nie, nie wiem, co ja przed chwilą zrobiłem. Aha, barwniki jakieś. Dobra, to może być, ale ja z tego bym sobie wziął... Wziął to. Dobra. Co mogę sobie zabarwować, czy coś takiego?
Ło. Na czerwono. Czarno, nie? No. Nie, nie o to mi chodziło. I modyfikuj. Hm. Zdolność za... Nie będę atakował na razie i tak zdolnościami. Dam se to walić. Pancerz się zawsze przyda trochę. Mogę to zabarwić. Je, mogę zabarwić. To jest na czarno, będę takim emo. Dobra. Rękawice. Jakie miałem wcześniej rękawice? Chyba żadne nic nie miały nawet. Dam se, że... O, gdy masz mniej, przywraca... Białą, o. Dobra. Mogę zabarwić? Nie. Dobra. Co jest? To jest wszystko ok. Dzięki ziomuś, idę dalej. Dobra. Nie, ale weź mi tego gościa, dobra, bo to mi się słabo robi.
Give us the stick, Princess Kenny. You don't want to go down like this, bruh.
Naucz się mówić, babo. Nie no, bez jaj.
かわいいね女の子寂しのい
Nie, a, a, czy ona chce grać w anime jakimś?
私の幅はどれだけある今頼り です Princess Kenny 殺す
Yes, go, Princess Kenny!
Serio, walczymy z Kenny i z tym grubasem.
You gonna rape us? なぜ遅い
Ej, gość, ty walczysz z nami. Nie, on nie walczy z nami, więc dobrze. Walniemy ją z pierdnięcia, co? Czeka. Cztery, no nieźle. Myślę, że będzie lepiej, nie? Dobra. Piorun, młot, bo to bierze naj, najwięcej z tego wszystkiego.
By the hammer of letters!
Budu, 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 bum. No, odporny ja. Dobra, trzeba zmienić zawodnika potem. A ona ma E P! Dobra. Ha, tu ja jestem, dobra. Tam na Nagasaki ją mogłem walnąć. Mam, mam w tym podpalenie, nie?
Princess's magic, it's so pretty!
I z bąka. To nie podpala. Muszę sobie dać na bank podpalenie, nie? Dobra, uleczę się.
There you go, Al.
Nie zostawię go chyba. Nie no, dobra, zmieniamy na Cartmana. Nie mam. Gdzie? No, to co nie mam, co nie mam?
Oh, hamburgers!
No niech to hamburger, idźmy stąd, hopie.
You want to throw down, dog? I'll throw down.
No. O, silna jest, silna jest. No babka jest silna, nie? To trzeba przyznać. Tylko co? Ja muszę sobie dać podpalenie jednak w mieczu, nie?
Princess Kenny truly is the fairest maiden in all the land!
To pierdzące jest jednak najlepsze. I muszę sobie dać podpalenie, no. Walnij tym w nią.
Lightning bolt!
Łap. No, ochyda będzie żygać chociaż. I... Dobra, dawaj w nią tym. Dawaj. Boom. Head. Shot. Hia! No, musiałem ją uparzyć po prostu. Dobra, muszę się ule- muszę go uleczyć, muszę go uleczyć, dawaj. Kupiłem sobie dużo mikstu- dużych miksturek, to mogę się uleczyć, spoko. Ekstra. Przyda się krwawienie, żeby miała, nie? O, ty cztery K to nie jest mało. Ła, dobra. Walnę teraz na tym. Naciskaj byle co, tak? Dobra. Pad mi się włączy chwila.
Dick! I hope you fucking goddamn it, bastard! Asshole! Wiener!
Dawaj, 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 dawaj! Epa! Aha, nieefektywne, spoko. Ja, ja to rozumiem.
Better than that.
Zablokowałem. Dobrze, że ona jest sama. Damy ci znowu cio, y, ten. Będziesz miała krwawienie. Łap. Cztery krwawienia, jest dobrze. Le, najlep... Dobra. Tego jeszcze dzisiaj nie było. Eee, pastyłka! Wow. Poszło. I teraz się podpali. Jeszcze, jeszcze nie. Ultimate!
Eh.
No dobra, ona też padła, więc. Nie no, muszę sobie dać podpalenie jednak. Nie, to trucizna.
It's all over, Princess Kenny. Douchebag is too powerful for you.
No właśnie, jesteś za cienka dla, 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 dla mnie. Co? Te, te, on będzie walczył. Nie!
What's she doing? No, Kenny, don't drink that!
Ona jest głupia jednak. Patrz.
Ah, Nazi zombie Princess Kenny!
Ona jest naszym zombiakiem. A uleczyło mnie chociaż, byłoby fajnie, nie? Jakby mnie uleczyło tak troszkę.
This is it, Dude Douchebag!
Uleczyło, dobra.
The final battle! Your buddies stand with you! I will just stand over here.
Dobra, stój tam.
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
No way, dude.
Ekstra! Ej, będziesz krwawić teraz, babo, nie? Odporna. Czym ja w nią mogę rzucać, żeby... Dobra, yy, zmniejszę jej obronę. Dawaj, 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 dawaj. Zmniejszyłem jej obronę o pół, więc jest dobrze. Teraz on naznacz ją. Dawaj psie.
Go, boy!
Obrona nieaktywna, ekstra. Teraz jest... Dawaj. To jest epicki cios, nie? Więc on coś nie musi wziąć.
Dużo jej nie brał, ale jej trochę obronę zmniejszył.
Hit them with the zombie vomit!
Ile to bierze? Potka, potka, potka. Duża. No, starsze na razie. No, trzy H P mi uleczyło, teraz ty muszę walić. Nieodporna jest, a na, a, a na pierdy ty też jest odporna. Na pierdy nie jest odporna. dwa K, oparzenie. No to ma oparzenie jednak. Ale normalne ma oparzenie, no ja. Użyj sobie małej potki. Sugar, sugar. No, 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 sugar, baby. Dysk potęgi. Mogę tylko to użyć, nie? Dawaj. Dobra. Tysiąc to nieźle. Ale z miecza myślę, wziąłbym więcej.
Call upon your beautiful Nazi unicorn!
Galop. Nie. Jak ja się mam przy tym obronić? Żyję? Zapomniałem, gdzie jest B nagle. Nie mogę zjeść! Bez jaj. Uzdrow mnie, uzdrow mnie.
If you kill Princess Kenny, I'll let you hold the stick of truth for a couple minutes.
Yy, tu było takie coś, tu było takie coś, uzdrowienie, dobra. Dobra, nie mogę, mogę teraz użyć tego. Użyję ciosu w plecy. Dobra, bum, nie ma mnie. Żeby krwawiła, nie? I teraz szybko zdąży się uleczyć. trzysta H P. Duża potka. Łap. Dzięki. Dobra, jestem zdrowy. On ma trzy H P. E, dajcie mi Buttersa, Butters się przyda teraz. Bo on może leczyć, to jest ważne.
It's a good day to die. Uh,
No.
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
whoa.
Obroniłem, spoko. E, łap mą potkę. Dobra, dzięki. Teraz kusza, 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 czy to? To. Teraz które? To, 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 czy to? To z plecy. Będzie miała znowu krwawienie.
Princess Kenny truly is the fairest maiden in all the land!
Zamknij się. Nikt się nie pytał o zdanie. Dobra, sześć K, krwawienie. Yy, ulecz. Nie. Ulecz.
Yeah, that's it, little buddy.
O, jak on mnie uleczył teraz, O P. Dobra. Profesor Chaos. La, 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 la.
Let's see how you like dealing with me.
Dobra, i teraz tarczę. Mam nadzieję, że dam, yy, że wezmę tarczę. I... Kurde, młot. To jednak za dobry atak nie jest, nie?
Hit them with the zombie vomit!
What the fuck is going on? Duża mikstura łap. Dobra, mam jeszcze na jedno krwawienie, żeby jej dać. Więc teraz w sumie powinna paść. No, teraz pada, teraz ona jest martwa, nie? Więc wystarczy, że ją walnę z młotka. No problemo, no problemo! Coś mówiłaś, nazistowska szmato.
Oh my God! You killed Kenny! Yeah, back. Oh, no wait, he's back.
Ona znowu żyje!
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
She looks more dead than she was before.
Co się stało, że ona znowu żyje? No way!
Hey, Princess Kenny, is it too late for me to join your side?
Kenny, żeś mnie teraz yy, zdenerwowała trochę, nie? Nie mam many oczywiście. Dobra, podpalę ją. To będzie ciężka walka, do koń- ale będziemy walczyć do końca. Yy. Dawaj, mo mocy dużo tobie się przyda, Butters, zdolność, chaos.
Let's see how you like dealing with me.
Zobaczymy, jak sobie poradzi ze mną, no, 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 ale daj mi tarczę, dobra. Wtedy się nie będę martwił o życie. Boom, headshot! Teraz się nie martwię o, o życie, mogę ją at- normalnie atakować.
Death comes for you, Dragonborn. You'd better pray for a miracle.
Oh, hamburgers!
Co on ucieka przed nią? Wow!
<laughs> Foolish Princess Kenny! Do you not know that death is a servant of chaos?
No właśnie. Dobrze, że go wziąłem. Przecież tłukłem! Ale tłukłem, panie władzo! Dawaj mi y, manę. Znaczy pipę. Tylko tyle. Dobra. Ale tłukłem to Y. Dobra, krwawisz. Yy, na razie ciebie nie będę używał, użyję tylko dotyku.
I got your back, yo.
No dobra, no cała B, dzięki. I, i przywal po prostu z młota, wiesz? Bo ty masz dobrego tego młota. dwa K H P wchodzi.
Use your rainbow attack, Princess Kenny!
Hey, I blocked it.
Dobra. Yy, wezmę sobie dużo tego. Dobra. Nawet całej nie mam jeszcze. I ją będę tłukł w plecy. Bo teraz z broni dużo nie biorę, a tą bierze nawet dużo, nie? E, uleczyć się na razie nie chcę. Walnę po prostu z tego.
Take that!
dwa K H P ekstra. Jeszcze piętnaście tysięcy tylko.
Hit them with the zombie vomit!
Wow, ale mi zdjęła teraz tarczy.
A ja jej dam znowu krwawienie. sześć dziewięć K. Dobra, i teraz się modli, żeby weszło dwa K H P. dwa trzysta w sumie.
By the hammer of Butters!
Dasz radę, Butters. Dasz radę, Butters!
That was the most perfect throw I've ever seen.
Mówiłem.
Death comes for you, Dragonborn. You'd better pray for a miracle.
Ona znowu żyje!
Stop crying is making her tired. Keep killing her.
Use your rainbow attack, Princess Guinea!
Ty go, go powaliło chyba, że ją tyle razy mam zabijać. <laughs> Bez jaj. Szlajdę, szlajdę, no, no, no. To daje ile? dziesięć? Dobra.
Ain't mercy.
Ile ona ma, może żyć, mieć?
Hit them with the zombie vomit!
No, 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 no.
Będę musiał teraz mu dać jeszcze... Czekajcie, żeby... Mana, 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 mana. Znaczy moc. Będzie na potem. I potem muszę użyć znowu zdolności e, Buttersem i znowu, żeby weszła tarcza. Bo wtedy się... E, czuję się bezpiecznie i nie martwię się o swoje H P, nie? Dobra, moc mała. I zdolność chaosu. I tarcza. Spróbuję tarczę wziąć, jak nie, to potem znowu wezmę tarczę i będę próbował tarczy i tak dalej. Kurde, młot! Tak blisko! Teraz będę musiał znowu wziąć tarczę.
Use your rainbow attack, Princess Guinea!
Przedmiot. Już mi się małe kończą w sumie. Mocy. Nie. Bo to krwawienie jej dużo bierze. Dobra, ma pięć. W sumie na razie nie padnę, ale mogę sobie potem znowu z nią walczyć. Na pewno sobie wezmę manę, ten. Mocy. I użyję zdolności młot sprawiedliwości.
By the hammer of Butters!
Dobra, trzy K i teraz pięć K i ona jest...
Oh, I'm sorry.
Ona pada.
Death comes for you, Dragonborn. You'd better pray for a miracle.
Y?
Hamburgers!
Co ja mam klikać?
<laughs>
Nie mogę tego przewinąć, ale Y, nie?
Do you not know that death is the servant of chaos?
No. Tak to się robi.
B!
Let's do it.
I co, czemu ty?
All that chaos energy is making A little woozy.
Mam trzech teraz! Dobra. To już koniec, błagam. Już, dobra.
She's got the goddamn dead. We can't beat her.
Dude, we're fucked! There's no way!
There is one way. We're gonna have to break the gentleman's code.
What? Cartman, you can't
Nie!
What other choice do we have, Cal?
possibly mean.
Ja wiem, o co chodzi.
Douchebag, you remember long ago, I made you swear an oath to never fart on anyone's balls.
No.
I am now asking you to break that oath.
Naprawdę?
He's right. It's our only chance. Fart on Princess Kenny's balls, King Douchebag. Do it! Now, King Douchebag, fart on Princess Kenny's balls!
What about the gentleman's oath?
Mam tylko naryk smoka. Dół.
Pull her fucking pigtails!
A ja, aż pojawi się gaz, a nas... Zdążyłem chyba, nie, nie, nie zdążyłem, ale coś tam pierdłem. O nie, koniec świata.
What?
Co się...
We're back to normal.
Serio? Chodziło tylko, żebym jednak pi- pierdnął jaja? Nie, no bez jaj.
We're, we're cured!
Uratowałem świat.
You're all better now, Daddy.
That's right, son. The Dragonborn must have farted on a princess's balls.
No, to zdarzyło się, nie? <sighs> I tylko miałem, że to będzie koniec serii. Znaczy koniec fabuły. Że to się tak skończy. Napierdzenie na jaja po prostu.
You guys sure about this?
There's no other way. It drove our friend to madness and nearly killed us all.
Nie róbcie tego. Jednak zrobili. Wrzucili kijek prawdy do stawu. Albo do kałuży.
So what do you guys want to play now? How about Dinosaur Hunters?
Or pharaohs and mummies?
Let's ask Douchebag. What do you want to play next, dude? Screw you guys. I'm going home.
<laughs> On powiedział.
What a dick.
Niedźwiedzia coś tam. Koniec! Serio, to już koniec, a nie mogę tych pobocznych potem zrobić. Ogólnie gra bardzo fajna. Na początku trochę nie ogarniałem, ale potem już było okej. Ty, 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 ty. Pomijamy to, nie? Nie mogę kontynuować. Dobra, niech... Czy mogę zrobić jednak te misje poboczne, które były? Czy wracam do początku po prostu i od nowa? Nie, jednak nie. A może to, to nie jest koniec jednak? Obudził się. Zdrada od zewnątrz ukończona. No, mam jakieś misje od niego jeszcze. Nie mam, więc teraz są tylko misje poboczne, których raczej nie będę robił, bo to nie ma sensu. Dzięki za obejrzenie serii, jeżeli się spodobało, łapka w górę, sub i tak dalej. I niedługo wracamy do serii yy, z Devil May Cry i takich tam. Dzięki za obejrzenie, pompa.